To nie zrobi z ciebie eksperta. Cześć, ja mam na imię Marek i dzisiaj odpowiem Ci, dlaczego uczenie się teorii czy czytanie o jakichś zagadnieniach nie zrobi z Ciebie jeszcze eksperta. Wiele osób, programistów, zwłaszcza na początku kariery, ale też w późniejszych etapach, ma takie podejście, że o wie- bardzo wielu rzeczach chce czytać, bardzo wiele rzeczy chce oglądać, słuchać kogoś, jak ktoś mówi na jakiś temat i wręcz, e, i wręcz zatracamy się w takim e, trybie, gdzie cały czas o czymś czytamy, cały czas jakieś nowe zagadnienia poznajemy, oglądamy wystąpienia z konferencji, czy jeździmy na konferencje, słuchamy, jak inni mówią, chodzimy na szkolenia, ale zapominamy, że tak naprawdę to wszystko w żaden sposób nie czyni z nas ekspertów, bo tak naprawdę teoretyczna wiedza ma tą wadę, że praktycznie zawsze jest pokazywana albo w całkowicie wyizolowanym środowisku, czyli jakiś autor e, czy, e, czy, czy trener mówi o, ty-, o danym zagadnieniu w oderwaniu od innych problemów, ma takie wyizolowane środowisko, w którym dane zagadnienie pokazuje i skupia się tylko na nim, omijając całą tą otoczkę, która zazwyczaj w projekcie siedzi, albo jeżeli ktoś już mówi faktycznie o jakichś praktycznych zastosowaniach, czy praktycznym podejściu, albo praktycznym rozwiązaniu problemu, to mówi to w kontekście swojego problemu, swojego otoczenia. A jest duża szansa, że nawet jeżeli korzy-, korzystasz ze standardowego stacku technologicznego dla jakiejś technologii, to i tak pewne różnice się pojawią, chociażby w doborze narzędzi, bo na przykład możesz mieć inny serwer buildów, możesz w inny sposób na przykład wersjonować pliki, możesz jakoś inaczej mieć ułożoną strukturę w swoim projekcie i to już może powodować masę problemów, więc samo czytanie o jakimś zagadnieniu czy słuchanie jakiegoś zagadnienia w żaden sposób nie czyni cię ekspertem. Możesz przeczytać wszystkie książki na temat architektury albo wszystkie książki na temat optymalizacji kodu, ale w żadnym momencie nie będziesz jeszcze ekspertem z tego tematu, ponieważ jest bardzo duża szansa, że po przeczytaniu tych wszystkich książek na temat architektury na przykład wejdziesz do jakiegoś projektu i okaże się, że problem jest trochę inny, że zestaw narzędzi, jaki masz dostępny, jest trochę inny, że na przykład wymagania, że na przykład wymagania od biznesu nie za bardzo pasują do tych podejść, które tak na sucho czytałeś i okaże się, że mimo, że przeczytałeś wszystkie książki czy wszystkie artykuły na jakiś temat, na temat na przykład architektury, to osoba, która co prawda przeczytała dużo mniej tego, ale przerobiła jeden, drugi, trzeci, piąty projekt, który wymagał od niej zastanowienia się i, i przerobienia pewnych problemów, które mogą wystąpić w jego trakcie, będzie miała dużo większe doświadczenia i będzie miała dużo lepszą wiedzę na, na temat tego, w jaki sposób tą architekturę zaprojektować, czy na przykład zoptymalizować jakiś kod, jeżeli mówimy o innych tematach, niż właśnie ty, który przeczytałeś wszystkie zagadnienia na, na dany temat, bo nie masz żadnej praktycznej wiedzy i, i, i w żaden sposób nie sprawdziłeś, czy to, o czym, o czym czytasz, jest faktycznie użyteczne w praktyce. Nie, nie miałeś takiego filtra, który pokaże ci, że pewne elementy działają w konkretnym przypadku i to, że autor na przykład poświęca pół książki jakiemuś zagadnieniu, to nie znaczy, że to zagadnienie będzie użyteczne w połowie albo większej ilości projektów. To może oznaczać, że po prostu autor się specjalizował w tym danym temacie, albo że akurat ta, ten jeden projekt, w którym pracował przez większość życia, potrzebował dokładnie tego rozwiązania, dlatego e, najlepiej się mu o nim pisze. A może się okazać, że to rozwiązanie w żadnym z Twoich projektów nie będzie w żaden sposób przydatne. Więc jeżeli się uczysz jakiegoś zagadnienia albo chcesz poszerzać swoją wiedzę na temat programowania, to bardzo ważne jest, żeby to nie była wiedza teoretyczna, tylko żeby to było połączenie teorii z praktyką i żeby ta praktyka przyszła jak najszybciej. Najlepiej, kiedy otwierasz jakąś książkę, czytasz na, na temat jakiegoś zagadnienia i widzisz, że to jest już coś, co można przetestować, na przykład właśnie jakaś architektura, jakiś wzorzec projektowy, jakaś struktura, która na przykład pozwala zoptymalizować pewnego rodzaju operacje, to powinieneś jak najszybciej starać się ją przetestować w praktyce, tak żeby sprawdzić, czy w Twoim środowisku, w Twoim otoczeniu, w Twoim projekcie, który na przykład gdzieś robisz, jest to faktycznie użyteczne, jakie problemy potrafi sprawić i jak bardzo ta praktyka z codziennej pracy odbiega od tego, jak to zostało opisane w książce, czy w jakimś artykule, albo pokazane na konferencji. Bo jeżeli będziesz po prostu chłonął tą teorię, będziesz ca- cały czas się uczył, będziesz cały czas biernie przyjmował jakąś wiedzę, czyli czytał wszelkiego rodzaju teksty, czy słuchał wystąpień innych osób, to w żaden sposób nie, zweryf- nie zweryfikujesz, czy na pewno dobrze się tego nauczyłeś, czy ta wiedza, którą przyswoiłeś, jest ci przydatna i nie, nie dowiesz się, jak pewne zagadnienia działają w praktyce i jak bardzo ta praktyka się mija z teorią, która, tak jak mówiłem, jest często pokazywana w jakimś, w jakimś idealnym środowisku, w którym inne problemy nie występują i w którym dobór na przykład bibliotek jest idealnie skrojony pod to, to zagadnienie, a może się okazać, że na przykład w Twoim projekcie ten zestaw bibliotek jest trochę inny i na przykład nie pozwalają one już tak dobrze danego rozwiązania zastosować. Wtedy trzeba je trochę modyfikować, może zastosować jakieś inne, pójść na pewne kompromisy i w ten sposób ta teoria może nie być w stu procentach aplikowalna i może wymagać pewnych modyfikacji, o których się nie dowiesz, dopóki tego nie spróbujesz w praktyce. Więc jeżeli zakładasz, że chcesz być ekspertem w jakiejkolwiek dziedzinie, tutaj mówimy akurat o programowaniu, czy właśnie ekspertem od baz danych, od optymalizacji, od chmury, od architektury, od czegokolwiek innego, to dopóki nie przerobisz tego wiele razy, nie sprawdzisz w praktyce tych wszystkich zagadnień, o których się uczysz, to raczej mało prawdopodobne, że będziesz mógł się nazwać ekspertem i bardzo szybko wyjdzie to, że tak naprawdę Twoja wiedza jest mało przydatna, ponieważ nie potrafisz jej odnieść do rzeczywistych sytuacji, w których pewne problemy mogą występować w innej konfiguracji albo mogą się pojawiać problemy, które nie zostały opisane, ponieważ są związane z jakąś konkretną sytuacją, która akurat przez autora nie została poruszona. Więc pamiętaj, zawsze łącz praktykę z teorią, bo dopiero praktyka pokaże Ci, ile ta teoria jest warta i które zagadnienia są faktycznie przydatne, a które są tylko ciekawostką, o której autor pisał, bo na przykład dobrze mu się o niej pisało, albo która akurat w jego projekcie miała największe zastosowanie. I to tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie. Jak zawsze będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz łapkę w górę i subskrypcję pod tym filmem. Również podziel się w komentarzu, w jaki sposób Ty podchodzisz do e, nauki różnych zagadnień, do e, zdobywania tej wiedzy eksperckiej. Czy faktycznie praktykujesz to wszystko, o czym czytasz, czy jednak jesteś osobą, która bardzo dużo chłonie takiej wiedzy pasywnie, właśnie przez książki czy wystąpienia, a masz problem z tą praktyką, która weryfikuje Twoją wiedzę. Dodatkowo w opisie pod filmem znajdziesz link do mojego bloga, fanpage'a na Facebooku i Patronite'a, na który Cię bardzo serdecznie zapraszam. I dzięki wielkie za oglądanie. Do następnego razu. Cześć!